No nareszcie jesteś. Czy ty cały czas musisz żreć?
Hello! No zgłodniałem.
Mam dla ciebie małe wyzwanie, które obawiam się, że jest bardziej wyzwaniem dla mnie niż dla ciebie. Po drugie, ty grasz na kodach, grasz na hot dogach. Ja hot doga nie mam.
Co ty żeś wymyślał znowu?
Proste zadanie. Chcę sprawdzić w laboratoryjnych warunkach, na trenażerze, kto jest od kogo mocniejszy. 4 kilometry na czas. Mierzymy średnie waty. Kto wykręci więcej i o ile. Wynik jest prawie pewny. Jeżeli ty masz w planie jechać 390 watów przez te 4 kilometry, to ile ja mam jechać?
Żeby mnie wyprzedzić, 391.
3, 4, go, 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 dawaj, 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 4 kilometry. Ja pierdzielę, 350 watów. 400. Dawaj, dawaj. Czemu, Karol, nic nie mówisz? Jaki dzisiaj mamy dzień tygodnia? Nazwisko panieńskie twojej mamy. Data urodzenia. Ile widzisz palców? Nie zamykaj tak oczu, będziesz miał kurze łapki. Dawaj, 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 dawaj. Jeszcze kawałek. 460. Nie, coś jest nie tak z tym trenażerem. 405, 400... O, ty wchodzi do pół kilowata. Jeee, zrobiłeś to w 5,28. 5,28. Kurde, ale to jest chyba kwestia tego hot doga, nie? Jak wrażenia? Popatrz na mnie, jak mówisz do mnie. Halo. Ziemia do Karolka.
Jeszcze nie wróciłem z krainy ciemności.
Iść po miskę?
I runda druga, wystartował.
Jaka runda druga? O czym ty gadasz, stary? Ja się dopiero rozgrzewam.
Aha, myślałem, że to jest twoja już średnia moc. Nadejszła chwila prawdy.
1, start!
Go, go, go! I poszedł. Runda druga. Jeszcze jakieś 6 minut.
A teraz?
5:58.
I zawodnik przechodzi do dolnego chwytu. Zysk aero będzie nieporównywalny. Jedzie bez tylnego koła. Jakieś 1400 gramów mniej. Ewidentnie pro. Leszek.
Co?
Zjedz hot doga, bo nie jesteś sobą.
Daleko jeszcze?
Nie, jesteśmy w połowie.
Dopiero?
Ale spoko, teraz ta krótsza połowa. Tak, to jest ostatni podjazd. I teraz idziesz all out.
Postaram się.
Oczko niżej jedno, oczko niżej. I teraz jedziesz już. Na 400 wchodź, na 400.
Staram się. Nic nie widzę. Dawaj, dawaj.
Dawaj, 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 nie przestawaj. Jest moc.
Jedź!
No jak wrażenia?
Daj miskę. Daj miskę.
Bardzo ładnie.
349 watów średnio. Karol jest strasznie smutny i zdołowany. Ile obstawiałeś?
Ja jestem smutny z tego tytułu, że dałem sobie zbyt dużą rezerwę, ponieważ spodziewałem się, że ta trasa zajmie nam troszeczkę dłużej.
No. Okej.
Nie pojechałem na to.
Bo zapomniałeś, że pojedziesz tak szybko, więc trwało trochę krócej. I u mnie było odwrotnie. Ja na końcówce już naprawdę czułem, że po prostu idę ponad wszystko. W każdym razie Karol zrobił to na 400 watach bez 3 watów, ja zrobiłem to na 350 bez jednego. Jestem zadowolony, bo rok do roku poprawiłem wynik na tej dokładnie trasie przy tym czasie o 40 ponad 5 watów. Ty patrz, jak mi się noga trzęsie.
Ujechałeś się jak koń.
Ty patrzcie, jak mi się noga... Ty, ale ja nie udaję, to jest naprawdę.
Na disco.
<laughs> Weź puść muzykę.
Tak, noga się sama chodzi. <laughs>
Ty, ale serio, patrz. Patrz, jak ja się trzęsę. Nie jestem sobą, chodź na hot doga.
O, to jest dobra myśl. <laughs> Dzisiaj hot dog jest motywem przewodnim tego nagrania.
Jeżeli doceniacie to nasze wspólne ujechanie się, to pamiętajcie o łapce w górze, pamiętajcie, żeby wcisnąć klawisz subskrybuj, to nic nie kosztuje, a można zyskać dodatkowe waty. A oprócz tego warto zajrzeć do opisu, bo tam znajduje się link do naszego Instagrama. Dzięki wielkie, cześć, do zobaczenia. No i powiedzcie w komentarzu, że absolutnie nie jesteście, że jesteście zaskoczeni tym wynikiem. Karolku, mam do ciebie takie pytanie, bo ja nie wiem, czy będziemy mogli to opublikować. Który byłem?
Zdobyłeś srebrny medal.
Jednoślad.pl.